Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy. Jest ostatnia rybka przed zakończeniem. Cześć, ja jestem Radek, witam Cię na kanale Zapalony Wędkarz, Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj jestem na takim, pokażę Wam, nad taką zatoczką. Stamtąd pływa kanał i tutaj się znajduje takie coś, taki akwen wodny. <laughs> Czekam na szwagra, w międzyczasie przygotuję zanętę. Podobno jest tu ryba, tylko trzeba się do niej dostać. Już jest 20 parę stopni, a jest dopiero 9 rano, więc dzisiaj będzie bardzo, bardzo ciężko, ponieważ jest gorąco i duszno. A jak wiadomo, że jak jest duszno, to ryba nie bierze. Rzuciłem kilka koszyczków i na wodzie pojawiły się takie, czekajcie, nie wiem, czy będzie widać, takie bąbelki. Czyli woda nie jest zbyt napowietrzona, widać, że mała rybka żeruje po powierzchni. Więc co, bierzemy się za zanętę, nie? Co tu Ziutek napisał? Mączka rybna, 35% białka, nie zawiera bułki tartej oraz odpadów cukierniczych. Tu jakąś starą zanętę jeszcze mamy. Szwagier ma przyjść, także trzeba więcej zrobić tej zanęty. Dzisiaj będzie zanęta z mączką rybną. Nie czuć tej mączki rybnej. Dobra. Super już pachnie. Damy wody. Niech wsiąknie. Jeszcze jeden kubeczek. Tak jak patrzę, to bardzo dużo pływa rzeczy w tej wodzie. Znaczy rzeczy pływa. <laughs> Nie chodzi mi o ten syf cały, tylko ogólnie o zawartość pożywienia, pokarmu. Jest go bardzo dużo w tej wodzie. Dzisiaj bardzo mocno będę musiał domaczać zanętę. Znaczy więcej chodzi o to, ponieważ jest bardzo gorąco. Nawet sobie ostatnio kupiłem spryskiwacz do namaczania zanęty. Dobrze jest. Ok. Szwagier przyszedł, pomachaj.
Komu?
No do kamery. <laughs> Zanęcimy szwagrowi takim starym kasterem.
Co? Gdzie ty co chcesz nęcić?
Chcesz bułkę?
Nie, na razie nie. Co, puszczę kilka koszyczków zanętowych. No i zobaczymy, szwagier, kto dzisiaj lepiej połowi.
Tak ci dupę złoję i tak chcę.
Oby. A bym się śmiał, jak będzie na odwrót. Trzymajcie kciuki. Przesiewam przez 2,5 mm. Będzie bardzo napowietrzona.
Nie masz noża.
A od czego mam kukurydzę? Siedzi pierwsza ryba. Chyba. Jakaś mała pyrtka. Branie było bardzo delikatne. Jakiś syf mi się na szczytówce za... Stary, musisz uważać, żeby szczytówki nie połamać.
Bo?
Bo syf się zbiera.
No i patrz, kurwa, znowu.
No nie zahaczyłeś o drzewo.
No i znowu widzisz, urwane wszystko.
No, a zobacz na tym.
Na czym?
Na czym ci się urwało?
Haczyk się ten.
Zahaczył?
No zahaczyłem, kurwa.
To jak ty wczoraj rzucałeś?
No wczoraj normalnie rzucałem.
Pokaż mi wyhaczacza. Jest pierwszy leszczyk. I też tu siedziałeś?
No też tu siedziałem.
Gdzie masz wyhaczacza? Tam jest tak płytko, że nawet szczytówka mi nie odbija. Nie? Drugi rzut, dosłownie chwilka. Trzeci rzut i trzecia ryba. Nie mam, lubię ciągnąć tak na bok tą wędkę, ale tu mi trzciny przeszkadzają, kurczę. Będzie trzeba je kiedyś wyciąć. Ale chodzi, ty. Co to, kurde? Następny leszczyk. O kurde. Jeszcze mnie pochlapał. Ja się bałem, że dzisiaj... Nie, haczyk mi zerwał. Nie, jest dobrze, bo to ostatni taki mały.
Tak jak myśleliśmy, ciężko z rybą. Ja mam 7 ryb, szwagier też ma parę sztuk złapanych. Ale ogólnie jest taka lipa, że chyba jest dzisiaj za gorąco. Mimo to, że przyjemny wiatryk jest, to wszystko się nagrzewa dosłownie w sekundę. Ile stopni jest? Nie wiem, rano było 26, to teraz czyste niebo, słońce w pełni. <laughs> Słońce w pełni. Siedzimy, ile siedzimy? Już 2 godziny? W pół do 11, w pół do 12. 2,5 godziny gdzieś siedzimy. Zobaczymy, czy coś będzie. Zaraz trzeba znowu puścić koszyczek. 3 takie ładne lechole mi wpadły. Ta mączka rybna robi robotę, powiem wam. Jeszcze w taki upalny dzień. Jest ostatnia rybka przed zakończeniem. Ciekawe, czy leszcz, czy... No na pewno leszcz, ale ciekawe jaki duży. A, malutki. Ale cieszy. Aj kurczę, już myślałem, że nie będę musiał podbieraka moczyć. A tu jednak jest dziewiąta ryba. O, wyhaczyła się, super. To zbieramy się?
No.
Jest dziewiąta ryba. Parę leszczy, parę płoci. Siedzi? Nie wiem, że teraz brać zaczęły. Ładny leszczyk. Ja już mam mandżur prawie spakowany, szwagier się pakuje. Pomachaj, szwagier. No i ogólnie skopałem dzisiaj szwagrowi dupę, tak się chwalił, że ja łowić nie umiem, że lepszy wędkarz. No a dzisiaj pokazałem klasę 11 ryb, nie 11, 9. 9 ryb. 9 ryb, 3 ładne leszcze i takie mniejsze leszczyki, parę płoci. Dzień uważam za udany, ponieważ przy takiej pogodzie jest bardzo gorąco. Ta ryba tu też nie ma powietrza. I w ogóle to cud był, że żerowała, nie szwagier?
No.
Nie, ale jecie, jest dobrze. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli filmik Ci się nie podobał, zostaw również łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!